Siemanko, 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 witam serdecznie, moi drodzy, na kolejnym Hyper Rollku. E, lecimy, moja ranga aktualnie to jest ta taka niebieska, ten taki niebieski znaczek posiadam. Tak jest, jest wysoko, moi drodzy. Ale w ogóle w tym lobby, jeżeli chodzi o tą gierkę, to wszyscy mają tą taką fioletową. Eee, czyli, czyli tą lepszą niż, niż moją. E, chociaż mi dużo nie brakuje, bo ona jest chyba od trzech tysięcy punktów, jeżeli się nie mylę. A ja mam dwa tysiące osiemset, także mamy tutaj mocarnych zawodników, ale miejmy nadzieję, że nam się e, tutaj uda. Oczywiście oglądajcie film do końca, żeby wiedzieć, jak to tutaj się wszystko e, potoczyło. No i co? Zostawcie łapkę w górę na wstępie tego filmu. E, bardzo mnie to wspomaga, także dzięki wielkie, byczku, jeżeli, jeżeli ją zostawisz. E, dodatkowo zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, macie tutaj wiele, wiele, wiele ciekawych filmów. Zresztą zajrzyjcie sobie na kanał, no i e, sami, sami sobie sprawdźcie. Dobra, e, to może być pięć itemów, jeżeli chodzi o opener, także będziemy tutaj dosyć, że tak powiem, rich. E, nie wiem, można tutaj zagrać jakieś A P, bo mam Spellcrit, mam Shojin, e, no i mam Negatron jeszcze ewentualnie. Dobra, i Hero Augmenty na pierwszy, to będzie ciekawa gierka, coś czuję, także to rolne. Mm, to też rolne. A dasz mi coś lepszego może? Halo? Może ten Blitzcrank z, z tym? Z Gargoylem? Kurde, nie wiem. Dobra, dawaj rolkę jeszcze raz. No i dupa. No ale dobra, możemy wziąć tą Jinx. Ona też się wydaje całkiem spoko. Yy... Zagrajmy sobie powiedzmy coś takiego. Tu mam parę. Tu mam parę. I zagramy sobie w ten sposób. O, co, coś... No nie, ja tu mogłem zrobić anima składa. Czemu tego Nasusa nie widziałem wcześniej? Fuck. Dobra, czyli to na sell, to na sell. Robimy zaraz anima składy i lecimy, moi drodzy, lecimy, kurde. Eee, a czekaj, to jest supportowa Jinx. O kurde, czemu ja myślałem, że to jest carry Jinx? Oj, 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 powiem wam tak, wstawanie o piątej rano, mówię wam, nie oddaję, nie oddaję za bardzo. No ale dobra, to będzie można zagrać w M F-kę, nie? Z takimi itemami to nawet lepiej. Kurczę, ale M F ka na hyperrollu? No nie wiem, czy to taki dobry pomysł. Zresztą tak samo anima składy. Nie wiem, czy anima składy się szybciej stakują? Na hyperrollu? Tak, stakują się szybciej, dobra. Eee...
Nie, czekaj, nie stakują się szybciej, stakują się tak samo. Fuck, no to niedobrze, moi drodzy. No to niedobrze, kurczę, ja myślałem, że to jest Jinx carry i dlatego na nią dałem te itemki. No ale dobra, nawet, no przerzucimy sobie to później na, na M F-kę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kurde, szkoda, że lepszego augmentu nam nie dało, e, bo szukałem jakiegoś może Lucjana e, dającego, chociaż nie, Lucjan dający expa też chyba jest wyłączony na Hyper Rollu. Ojejku, i tracimy hapeki niepotrzebnie. No, ta gierka może być giga ciężka. Może być giga ciężko, powiem wam szczerze. E, jak tak sobie myślę, z takimi itemami, w co tutaj można by spivotować ewentualnie? Tak sobie myślę, myślę, ale się domyśleć nie mogę. Nie wiem, nie wiem, co tutaj można sobie zagrać. Dobra, ja chyba wezmę... Chyba wezmę tą, tą Riven. Niech będzie, ona będzie nam tutaj tankowała na froncie, tylko nie mam żadnego itemu za bardzo, chyba żeby z tego zrobić Guard Breakera, no niby też mogłoby być od, od czapy. Dobra, zróbmy sobie tak, zróbmy ten Guard Breaker, to dajmy tutaj. No i nie wiem, mam czwarty level, także rolować na razie też za bardzo nie chcę, ale przydałoby się tutaj jakieś upgrade'y e, znaleźć, bo ja mam szesnaście H P. O! O, o, o! Dobra, dobra, świetnie, świetnie. To już, to już mi troszeczkę pomaga. E, także następną jednostką, której potrzebujemy, jest Vayne. Vayne plus wtedy Sylas, to daje nam... E, to daje nam pięć anima składów, także spoko, tylko no ja muszę coś zabijać, żeby te hapeki farmić, nie? Bo bez tego to może być ciężko. No i dalej mam zero, bo żaden anima skład nie zbił. E, tylko ta Vi. No ale teraz powinienem coś dostać. Ale kurde, jak to się będzie tak powoli stakowało? A nie, dobra, czekaj, stakuje się szybciej. Dostaję dwa staki za jednego killa, okej. Czyli dziesięć H P za jednego killa. No dobra, to ma sens w takim razie. Już się bałem, że się nie stakuje szybciej, ale, ale jednak się stakuje, także... Okej, jest git, jest git. Nie będę tutaj gadał, że nie. Dobra, wezmę Belta yy, z myślą właśnie o Riven. Coś później będziemy z nią tutaj kombinowali. E, jakiś Warmog, Sunfire, coś w tym stylu. Z tego zrobimy najprawdopodobniej Ionic. Od biedy może być też Gargoyle lub D C. No ale Ionika bym chciał, no bo to jest zmniejszenie Magic Resistu przeciwników, nie? Ty, a tu jest gościu z Anima Składem i on ma tą Jinx Carry. O, cwaniaczek. No nieźle. I czekaj, i on ma nawet... Kurde, gdzie on był?
On ma nawet Nasusa trzy. Co za świr. Totalny, totalny świrus. Ale dobra. A ta Lulu, ona mnie tu rozwali, czy nie? Weź, jeszcze jedna rakieta, jeszcze jedna... No nie, no tak to nie, się nie dogadamy, panie. Tak to my się nie dogadamy. czternaście H P na Hyper Rollu. Nie no, widać, że to jest high elo. To już jest high elo. Dobra, yy, to mogę wziąć Rel, sobie dorzucić. Będę mieć Defendera. I teraz mam piąty level. O, kurde, no nadal bym nie rolował za bardzo, bo tutaj marne szanse są na jakieś fajne upgrade'y. Ale będę musiał. Będę musiał tutaj podrolować, także trudno, chcąc nie chcąc, będziemy musieli troszeczkę tutaj e, spróbować coś poupgrade'ować. Nie wiem, Sylas dwa, Nasus dwa, Riven dwa, to by było ogólnie git wtedy, nie? O, proszę bardzo, mam nawet Tomik. Tomik, Tomik. Nieźle. Mogę z Zz'Rota sobie ewentualnie zrobić. Kurde, a może tak w tempo? O! Dodatkowy anima składzik, to mi się podoba. Dobra, szukam, szukam czegoś. Dobra, jest Sylas dwa, to mogę tak zagrać ewentualnie. A tutaj dostanę... O kurde, ty kolejny anima skład. Holy shit. Okej, to jest nice. To jest ciekawe. Dobra, ja zrobię tego Zz'Rota. Aha, tutaj mam Jinx, dobrze, czyli jakbym dostał jeszcze jedną Jinx, to mogę sobie zrobić Jinx dwa, to by było fajne, fajne i przyjemne, bardzo byśmy się z tego cieszyli. Nie no, ile ta Lulu bije, przecież ona mi one-shotuje Vi dwa. Come on, guys. Nie róbcie mi krzywdy, proszę. No i dobra, teraz Zz'Rocik akurat jest mega huge, bo on przyjmie... No dobra, myślałem, że dwa spele, ale jednak jeden. No ale przynajmniej już nie przegrywamy, troszeczkę tutaj zaczęliśmy wygrywać, także bardzo z tego powodu się cieszę. I skumajcie to, że jeszcze do, potrzebuję Vayne i mam siedem anima składów już. Ja wiem, że to jest hyper roll i, i w ogóle, ale wydaje mi się, że still jest to całkiem szybko. Dobra, jest Jinx dwa. Jest siedem anima składów, to mi daje sześćdziesiąt attack damage i sześćdziesiąt ability power. Spoko. Eee, dalej, co ja bym chciał? Czy chcę Defendera? Raczej tego Alistara bym dorzucił, bo on mi daje i Aegisa, i maskotkę. Także raczej bym poczekał, no ale do siódmego levela no to troszeczkę jeszcze sobie poczekamy, bo to są trzy, trzy rundy. A czekaj, a teraz dostajemy jedno? Tak, dostajemy, ok, czyli tutaj na karuzelce będziemy mieli już e, poziom, moi drodzy, e, siódmy.
Dobra, co ja tutaj jeszcze mogę dostać? Mogę dostać Nasusa, mogę dostać Vayne. No to coś może sobie tutaj delikatnie podkręcę. Mam jakąś Vayne. No i dobra, to tyle. Tego Alistara oczywiście trzymamy. Nie wiem, zrobię tutaj tego Gargoyla, bo... No po prostu w tempo. Ojejku, Kamilka mnie tutaj zabije. Oj, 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 czy ja dostanę one-shota? Nie, nie dostałem one-shota. Ale ona dostała miliard shielda. Hmm, ale są szanse na ugranie tego. No, nawet łatwo. Dobra, nice. Świetnie, świetnie. Także jeszcze jedna walka, siódmy level, mogę dostawić Alistara i na siódmym serio już mogę rolować e, po Vayne i po Riven. Wtedy w sam raz. Wtedy zresztą też nawet będę już mógł rolować po M F-kę. Także będziemy na pewno próbowali coś takiego sobie ugrać. Także dobra, mm, na kogo ja mogę grać? Na tego Anima Składa. Oj, on z tą Jinx słabiutko, słabiutko, nie hitnie jej na trójkę. No, wątpię, wątpię. Zero w banku. I tylko cztery sztuki ma. No to mega słabo. O Jezus, taki Blitzcrank gruby. No dobra. I uwaga, gramy na... Na Undergroundy, gruba z Blitzcrank i w dodatku on, ten gościu ma e, one of, one of Kayle. Jak on będzie mieć tą Kayle, to on tutaj będzie mógł serio robić spore obrażenia. A jaki on ma haste? Poczekajcie, który to jest? Jakaś pupa. Yy... Pupę, przepraszam. Pupę zero jeden. Underground. Haste level dwa i ma teraz szesnaście na dziesięć. Czyli teraz będzie miał trzy, będzie miał trzy, będzie szedł na pewno po czwarty, bo niewiele mu brakuje. No dobra, okej. I tutaj czy jest coś ciekawego? Eee, kurde, nie za bardzo. Chyba że ten gościu. No, wezmę to po prostu pod Redemption i zeslamuję to Redemption. Mogłem też brać Leonę. Ale te itemki mnie tak tutaj, wiecie... Nie, nie byłem pewien co do tych itemków. Dobra, i ciebie sobie ustawimy tu. Coś można tutaj poszukać. Kurde, mi ta Jinx dropi zamiast tamtemu gościowi. O, a czekaj, Janna. Janna w manę jest, okej. Janna w manę. To w sumie też spoko by było sobie ją tutaj zagrać. Ona by się fajnie nadała do tego naszego teamku. Kolejna łezka, ale świetnie. Yy, Um... O! Można static zrobić. Yy, chyba rolne. Brawler. Eee, Sunfireboard. Tak, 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 zdecydowanie. Dobra, i to zrobię tu. Dobra. Mm. I teraz co ja bym chciał? Czekaj, to, to można sprzedać. Mogę kupić Garena. Na ósmym dorzucam Jannę. Tego Ekko też by się przydało dorzucić. Tylko Ekko za kogo? Ekko za Vi? I gramy bez Brawlera? Jak będę mieć Riven dwa, w sumie raczej nie będzie to jakieś yy, mega potrzebne. W sensie ten Brawler, nie? Dobra, moi drodzy, kombekujemy. Ile ja mam staków? Łe! sześćdziesiąt staków fejmu. Już mam sześćdziesiąt subskrypcji. trzysta dodatkowego H P. A gościu aż się poddał, jak to zobaczył. Dobra, jest tu jakaś Vayne kolejna. Uuu, Riven dwa. Świetnie. Świetnie, świetnie. Jest jakiś Garen. Tylko cholera jasna. O, w końcu M F-ka. W końcu M F. Dobra, przerzucam to. Powinienem już tutaj dużo zmienić rzeczy. E, powinienem dograć Garena. Ty, a może Garen za Vi? Tylko czy ja chcę grać Garena? On ogólnie byłby spoko pod względem C C K, ale Defender mi jest troszeczkę zbędny. <clears throat> Tak mi się przynajmniej wydaje, ale zaraz jeszcze możemy przeanalizować sobie lobby. Ale wydaje mi się, że większość tutaj osób gra A P. Dobra, czekajcie, tu jest under... Nie, to czekajcie, będziemy musieli sprawdzić po walce. Yy, bo tam za dużo nie widać. No i tak, Ekko dwa, Alistar dwa na pewno by się przydali. Ta dwójeczka, B mega, mega, mega by się to przydało. Dobra, i patrzmy. Tu jest A P, A D, A P, A P, A P. No właśnie. Ale z drugiej strony, strony żal tego Garena sobie tu nie wrzucić. No. Cholipcia. Tego na pewno nie zagram. To do upgrade'u. Jannę raczej chciałbym zagrać. Kurde, mocne przekminki, mocne przekminki. Trzeba kombinować. Guardbreaker, Hoj, Shroud. Może Shrouda bym wziął w sumie?
Yy... No może być Shroud. I tutaj może być Chalice czy Warmog? Chalice. Dobra, zobaczmy tych ludzi. Dobra, ja bym to ustawił w ten sposób. Tu się przestawił. I sobie zaraz to założymy na kogoś. No i wypadło na Vi. Niech będzie Vi. Bo tutaj fajnie trafiamy ten backline. Przede wszystkim Ezreala. Chociaż on i tak potrzebuje mało many, także się szybko odpala. A może nie gram tej Janny i gram Garena? Trzy Aegis, Defender. Hmm. No w sumie. Dobra, które mamy już miejsce? O, ten przeżył. Ten też nie jest na hita. No dobra, mamy raczej... Nie no, top dwa myślę, że tutaj gładko wchodzi. O, albo na razie coś takiego. No ale ta Janna raczej out. Janna raczej out. Czy ktoś gra M F-kę, powiedzcie mi? Tu jest M F-ka w sztukach. Jedna, jedna M F-ka, okej. Czekajcie, ja się będę musiał tutaj ustawić, tylko nie wiem, na kogo gram. To jest mocno problematyczne. O, ale dobrze wycelowałem, dobrze wycelowałem. I jeszcze Kamilka mi tutaj nie pójdzie na backline. Chyba, tak jest, nie poszła. Także świetnie. Ona, ona w ogóle mega szybko powinna paść. Ona dostała jednego hitka w ogóle od Jinx bez itemów i zbiło ją to do połowy H P. Nie, no dobra, ten gościu odpada. Teraz my będziemy mieli dziewiąty poziom, dorzucamy Alistara, także mamy mega dużo e, Magic Resistu, bo to jest czterdzieści plus osiemdziesiąt dla Aegisów. I czy to będzie już top dwa? Oj, Undergroundzik chyba jednak wygrywa. Wygrywa, wygrywa. Czy on już wypłacił? Wypłacił. Co on takiego dostał? Czy on dostał coś mocarnego? Tu coś niby ma... No nie, no spoko, spoko ma drużynkę. Dobra, ale ja tutaj...
I bring swift death.
Aha. Chciałem powiedzieć, poluję na M F-kę. I ogólnie powinienem dostać to, ale za bardzo nie mam farcika. A już nikt jej nie gra. Ej, to tutaj jest nawet możliwość zrobienia M F-ki na trójkę.
O, dobra, to się upgrade'uje. Nie no, M F trzy byłaby huge. Uuu, kolejny kielich, let's go. Nie wiem, no jest jakaś Janna. A co tutaj, co mam? Ionic. Eee, dobra, no niech będzie ten Ionic. Dobra, czekaj, to wywalę. Hmm.
I bring swift death.
Dobra, dobra. Jakby Janna dwa weszła tutaj, to by było prześwietnie. Bo wtedy Janna dwa wchodzi za Vayne. Vayne mamy tutaj na podmiankę. Tylko czekajcie, bo to wtedy byśmy musieli coś wywalić z teamu. Chyba tą Vi, Vi bym wywalił i przedmioty z Vi wrzucił na Ekko. No, myślę, że tak bym właśnie zrobił. Ale come on, ja mam w ogóle M F jeden, nie? Na dziewiątym levelu roluję. I nie mogę nic dostać. No to też obrażeń nie robi na te tanki posrane. Yy, I czy ja jestem teraz na one shota? Nie jestem, okej. Dobra, jest jedna M F. Dobra, jest M F dwa. Jakieś legendarki. Janna.
I bring swift death.
Halo, halo, Janna. Łe!
Get to work. Bunny's got a kick.
Nie wiem, nie wiem, gdzie się ustawiać. Proszę, żeby tylko na mnie nie skakał. Nie, dobra, on tutaj nie ma hakera, okej. Tylko patrzcie, jaka tu jest Leona. W gadżeta z R F C. Oj, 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 oj. Jak ona zacznie mnie tu palić. Dobra, czekaj, M F K, odpal się jeszcze raz, proszę cię. Nie, no dobra, ja to wygram, prawda? Powinienem wygrać, tak jest. No i dobra, i niby są tu jakieś szanse na tą M F trzy. Dobra, ten wygrał. Kurde, boję się tego typa, nie wiem, co tutaj muszę zrobić. Muszę mieć te legendarki. No way.
No i dupa. Dupa blada. Jak to mówią. A, się nie przestawiłem tak jak chciałem. W ogóle też tym shroudem to tak jestem ustawiony, byle jak. No ale przynajmniej on mnie shroudem nie trafia. Nie wiem, czy to na tyle robi diff, żebym wygrał. No w razie czego jedną jeszcze mogę przegrać, nie? Jeszcze, jeszcze nie, nie będę odpadał. Ale może nawet się uda to ugrać? Czekaj, ile ja mam staków w ogóle na tym? sześćset siedemdziesiąt bonus H P. Wow. Okej, i się udało, moi drodzy. Udało się, udało. Także zobaczmy jeszcze na sam koniec, czy mamy upgrade rangi. Oczywiście napiszmy G G. Eee, no i tak, dzięki wielkie za oglądanie oczywiście, ale jeszcze chwileczka. Klikamy continue i czy jest nowa ranga? Eee, nie ma nowej rangi, chyba. No nie, nic nam się tutaj nie zmieniło. Dobra, oczywiście jeżeli film wam się podobał, e, no to łapka w górę, subskrypcja, widzimy się następnym razem. Elo!